Ja myślę, że większość osób się na to decyduje głównie z powodu zarobków i perspektyw w znalezieniu pracy, bo to jest jedna z niewielu takich humanistycznych możliwości, które dają jakieś, jakiekolwiek perspektywy na to, że można pracować w przyszłości w zawodzie. Przy okazji nie, nie studiować kierunku ścisłego. Ja sobie umyśliłam sinologię gdzieś w gimnazjum. Przeczytałam, że w ogóle taki kierunek istnieje w jakimś Wiktorze Gimnazjaliście, Wiktorze Juniorze, takiej gazecie jakiejś, coś w tym stylu. No i najpierw mnie to zaczęło śmieszyć, bo jak można studiować chiński, potem a, zaczęłam się nad tym zastanawiać, później zaczęłam się zastanawiać, co bym chciała robić w przyszłości i tak większość tych kierunków, które ja bym chciała studiować tak pasjonacko, to typu filmoznawstwo albo filologia polska, no jakby nie wydawały się zbyt perspektywiczne. Więc pomyślałam, że zainteresowanie Orientem też jest no, całkiem ciekawe i może pójdę na sinologię. Później poszłam na zajęcia w Instytucie Konfucjusza w Opolu. Tam się trochę nauczyłam takich podstaw, podstaw. Bardziej, bardziej wiedziałam, znaczy generalnie to, co ja przerabiałam w ciągu roku w Konfucjuszu, to na sinologii się przerabiało w ciągu pierwszego tygodnia nauki, ale <laughs> bardziej po prostu miałam pojęcie, co, co będę studiować, jak to wszystko wygląda, że to nie jest takie straszne, jak się do tego mniej więcej przygotowywać. Zresztą bardzo miło wspominam te zajęcia, były bardzo sympatyczne. Chiński nie ma gramatyki właściwie, on ma tylko mnóstwo wzorów, które trzeba stosować, ponieważ oni niczego nie odmieniają, nie mają nawet liczby mnogiej, więc nie można tak jak po polsku żonglować końcówkami, żonglować kolejnością słów w zdaniu. Trzeba się trzymać dokładnie jednego wzoru, bo inaczej po prostu nikt nas nie zrozumie. No i są tony. Większość sylab można wypowiedzieć na cztery różne sposoby. I za każdym razem ona znaczy coś innego. Na przykład ma to jest matka, ma to jest koń, a ma to jest krzyczeć. Europejczykowi jest bardzo trudno się w tym odnaleźć. Bardzo, bardzo trudno. Bardzo trudno się przestawić na taką specyficzną logikę języka chińskiego. I właśnie w tym pomaga studiowanie w Chinach. Po prostu tamten język nas otacza. I no, no nie ma wyjścia. Trzeba się zacząć nim posługiwać i trzeba zacząć to wszystko rozumieć. Bo w Polsce no, po prostu przychodzimy na zajęcia, na zajęciach nauczyciel mówi do nas po chińsku, ale wychodzimy z tych zajęć, rozmawiamy ze sobą po polsku, w sklepie po polsku, na ulicy po polsku. No a w Chinach no już się nie da. Tak? Po angielsku rozmawiamy na, ewentualnie z naszymi kolegami z zagranicy, którzy no, nie mówią po chińsku <laughs> ani po polsku. No bo my mieszkaliśmy też w akademiku dla obcokrajowców, więc w samym akademiku głównie mówiliśmy po angielsku, ale no już na ulicy, w sklepie, żeby pójść coś załatwić, nie wiem, załatwić sprawy związane z paszportem, a Generalnie ze wszystkim to trzeba było się porozumiewać po chińsku. Więc po prostu to tak zaczyna wchodzić mimo woli. Z Gdańska bardzo łatwo było wyjechać do Chin. Wystarczyło tak naprawdę zdać sesję i wypełnić formularz na stronie internetowej Politechniki Pekińskiej, tego uniwersytetu, na którym my byliśmy. I to w zasadzie było wszystko. I ten formularz, to jego wypełnianie to też była kwestia formalności, ponieważ o ile mi wiadomo, to B I T, Politechnika Pekińska, ma podpisaną z Gdańskiem umowę na czterdziestu studentów, a nas na roku jest dwudziestu pięciu, więc wszyscy mogliśmy jechać i wystarczyło zdać sesję w pierwszym terminie oczywiście, no bo nie było możliwości zdawania w drugim, bo sesja tak letnia poprawka jest dopiero we wrześniu, a my we wrześniu musieliśmy tam lecieć. Koszty my musieliśmy płacić za przelot i za wyżywienie, natomiast czesne, bo w Chinach studia są płatne, a oraz akademik pokrywa stypendium. Za mieszkanie już mam zapłacone, a jedzenie w Chinach jest bardzo tanie. Tak naprawdę żywienie się na stołówkach. Nasz kampus w Chinach ma siedem albo osiem różnych stołówek, w tym stołówkę muzułmańską z jakimiś daniami lokalnymi, jedną dużą, trzypiętrową. Po jakimś czasie te dania już mogą się znudzić, bo one są bardzo monotonne, ale generalnie no, jest w czym wybierać. Znaczy, ja miałam większy problem, bo jestem wegetarianką, a większość rzeczy tam jest z mięsem. Niemniej, jak się nie jest szczególnie wybrednym, to naprawdę można się tam spokojnie żywić cały rok. To wyżywienie kosztuje... Ja płaciłam jakieś czterysta juanów miesięcznie na stołówki dwa, to jest trochę ponad dwieście złotych. Więc bardzo tanie. Tyle tak w Gdańsku kosztował mnie tydzień. Pierwsze wrażenie to było tak, powietrze inaczej smakuje, bo tam jest smog, więc pierwsze wrażenie to, to, że powietrze ma taki metaliczny posmak i są straszne korki. My z lotniska do akademika jechaliśmy ponad dwie godziny, a jakby z akademika na lotnisko, już wracając, bez korków, czterdzieści minut może. No, korki są straszne. Natomiast pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o akademik, to była tragedia, bo przywitały nas takie puste pokoje z pryczami. Naprawdę, tego nawet nie można było nazwać łóżkiem, to po prostu były takie prycze. To wszystko było takie szpitalnie białe w przedpokoju, bo pokój wygląda tak, że mamy, jakby jest ośmioosobowy, ale tam są dwa pokoje czteroosobowe. Jest taki moduł. Więc w tym przedpokoju naszym stały takie metalowe szafki. O dziwo nowa lodówka. Łazienka, która była pokryta taką warstwą brudu, że nam zajęło tydzień wysprzątanie jej do końca.
I to po tygodniu jeszcze na przykład odkrywałyśmy takie cuda, że zawór, który miał być czarny, jest tak naprawdę zielony, jak się go zaczyna czyścić. No straszne. No bo warunki higieniczne w ogóle w Chinach to jest... To dla nas to jest niewyobrażalny stopień. Gdyby tam istniał sanepid, to myślę, że jakieś dziewięćdziesiąt procent Pekinu by zamknęli. To jest... My sobie w ogóle nie wyobrażamy. Jak, pamiętam, jak, bo ja w Gdańsku też mieszkałam w akademiku, to jak przyszłam do akademika w Gdańsku, to tam była jakaś lekka warstwa kurzu na meblach. I były łóżka mięciutkie, biureczka i tak dalej. Natomiast tam były w naszym pokoju cztery, cztery piętrowe łóżka, bo na, pod spodem jest biurko, na dole jest łóżko. Na górze jest łóżko, przepraszam, pod spodem jest biurko. I <laughs> na tych łóżkach były materace takie, że właściwie mogłoby ich nie być, bo spało się jak na kamieniu. Um, I wszystko było pokryte, zresztą tam wszystko się kurzy w ciągu dnia, naprawdę. Tam się, ponieważ jest ten smog, więc tam warstwa kurzu zalega, po prostu tam można sprzątać codziennie. Bo codziennie się zbiera taka warstwa kurzu. Trzeba się było przyzwyczaić. To znaczy, jak już zakleiłyśmy dziurę w oknie, to było lepiej, to już się tak nie zbierało. Tak, tak było ciekawe. Tak, nasz kampus był duży. Może nie ogromny, ale duży, na pewno duży. E, są większe kampusy, bo nasz e, Politechnika Pekińska ma dwa kampusy. Jeden, e, ten, w którym my mieszkaliśmy, to jest ten główny. Poza tym jest jeszcze jeden gdzieś chyba na obrzeżach Pekinu, e, kampus Liangxiang i on jest podobno większy i bardziej komfortowy, ale no dojazd zajmuje, to jest no z pięćdziesiąt kilometrów? Jakoś tak, więc to naprawdę jest daleko. Jeszcze jak na warunki komunikacji miejskiej w Pekinie, która bez przerwy jest zakorkowana, jest zatłoczona, to naprawdę daleko. Więc wszyscy byliśmy szczęśliwi, że wylądowaliśmy w tym głównym kampusie i na zajęcia mieliśmy jakieś dziesięć sekund, bo ja mieszkałam na pierwszym piętrze, a zajęcia były na parterze, więc można było schodzić w klapkach, w piżamach, z kawą w ręku. I tak. My mieliśmy tam zajęcia z chińskiego, tylko z chińskiego. To jest sporym mankamentem, bo teraz w Gdańsku musimy nadrabiać wszystkie um, przedmioty te prowadzone po polsku. To był historia Chin, kultura Chin. Um, natomiast zajęcia były tylko z Chińczykami, z Chinkami. E, większość to były bardzo młode nauczycielki, e, takie prosto po studiach, e, bardzo zaangażowane. E, no i mieliśmy podział, było siedem grup. Wszystkie zajęcia mieliśmy tylko po chińsku prowadzone.
Ja je dobrze wspominam, było zupełnie inaczej niż w Polsce, bo w Polsce raczej się zmusza uczniów do nauki i pilnuje się, żeby się wszyscy uczyli. Natomiast tam było zupełnie bez presji, uczyć się trzeba raczej samemu. E, nauczycielki raczej traktują nas trochę jak w podstawówce, czyli trzeba zrobić jakieś zadanie, um, ułożyć jakiś dialog na zajęciach, tak. No, no można było się poczuć jak w podstawówce, jak nie jak na studiach. Ja uważam, że to jest bardzo dobre, bo ja nie znoszę, jak się mnie zmusza do nauki. Ja się dużo więcej uczę, jak zupełnie nie mam presji. A, natomiast moje koleżanki, które są bardziej przyzwyczajone do takie, tego typowo polskiego systemu edukacji, że uczę się tylko tego, co każe nauczyciel i nauczyciel później z tego odpytuje, no to, to dla nich było problemem. To, że nie było kogoś, kto czuwa nad tym, żeby nasz poziom naprawdę e, szedł w górę, tylko samemu się trzeba o to zatroszczyć. Na początku mieliśmy jeszcze tydzień przerwy, bo to była rejestracja na uczelni, wypełnianie formalności, płacenie za ubezpieczenie, tego typu rzeczy. Więc mieliśmy bardzo dużo czasu na, na zwiedzanie, jeżdżenie, odkrywanie i na dodatkowo było ciepło, bo to był wrzesień, w Pekinie jest bardzo sucho. Więc naprawdę tam było bardzo, bardzo gorąco. Piękna pogoda, więc jeździliśmy, staraliśmy się już coś zobaczyć, zwiedzić. Na początku więcej zwiedzaliśmy niż na końcu, bo już listopad, grudzień, pogoda się popsuła, był bardzo duży smog, często po prostu nie chciało nam się nigdzie wychodzić. Ale na początku widzieliśmy Pałac Letni Yiheyuan, kilka parków, bo w Pekinie są przepiękne parki, w ogóle w Chinach są przepiękne parki. Zakazane miasto ja widziałam dopiero w grudniu i na Wielki Mur była wycieczka taka zorganizowana nam z uczelni. Bardzo trudno to docenić, nic o tym nie wiedząc, bo o ile jeszcze parki można podziwiać z powodu tego, że są po prostu piękne, tak obiektywnie rzecz biorąc są przepięknie rozmieszczone, rozplanowane, jest roślinność, na przykład z parku Jingshan, mojego ulubionego. Jest przepiękny widok na zakazane miasto. Z tyłu jest świątynia buddyjska, a z przodu jest widok z dołu na całe zakazane miasto. Robi niesamowite wrażenie. Natomiast na przykład świątynia Lamy, chyba największa świątynia buddyjska w Pekinie, taki ogromny właściwie kompleks świątyń. Jeżeli się tam idzie bez przewodnika, to można szczerze mówiąc stanąć, nie wiedząc nic o buddyzmie i powiedzieć: aha, tu jest jeden posąg Buddy, tam jest drugi posąg Buddy, tam jest trzeci posąg Buddy i co z tego wynika? Zwłaszcza, że na przykład oznakowanie to jest zabawne, bo jest tytuł po chińsku i po angielsku jakiegoś opisu, ale sam opis jest już tylko po chińsku, <laughs> więc o czym jest ten opis, ale co on tam mówi, to już nie, jeżeli się nie zna chińskiego. Później, kiedy już byłam z moją koleżanką Chinką w świątyni Lamy, to już dużo więcej z tego wyniosłam, bo ona, ona jest buddystką, więc mogła wytłumaczyć, o co chodzi, dlaczego stoi tutaj tyle skarbu, co oznacza ten posąg.
Jak się modlić. I mnie najbardziej chyba podobał się Park Jingshan. Głównie z powodu naprawdę sama atmosfera chińskich parków jest trudna do opisania. One są zupełnie inaczej rozplanowane niż te nasze parki, bo to jest taka kontrolowana natura. Trochę to przypomina nasze parki w stylu angielskim, ale nie do końca, bo to jest taka kontrolowana natura, natura, która ma być możliwie najpiękniej i najbardziej idealnie ułożona. Zgodnie z, z, często z zasadami Feng Shui. W parku Jingshan naprawdę można to podziwiać i to naprawdę się rzuca w oczy, bo to jest park, który jest bardzo blisko Zakazanego Miasta. To, jak jest zaprojektowany, to naprawdę rzuca na kolana. Drugim takim miejscem jest Pałac Letni, czyli Pałac Yiheyuan, który jest ogromny. Można chodzić i chodzić i chodzić. Natomiast no, do jakby samego pałacu tam za bardzo nie ma wstępu. To jest wielki kompleks z ogromnym parkiem i w tym parku też widać takie naprawdę bardzo malownicze krajobrazy. Zakazane Miasto to jest e, najprościej rzecz biorąc pałac cesarski ze wszystkimi zabudowaniami, w których mieszkała jego służba, eunuchowie, małżonki, konkubiny cesarskie. E, jest bardzo duży, jak wszystko w Pekinie, tam wszystko jest duże. Naprawdę, tam przejście e, do sklepu zajmuje e, pół godziny. I to była chyba pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy. Tam w Pekinie wszystko jest duże, budynki są duże, ulice są duże, tylko ludzie są mali. Nie, nie byliśmy razem ze studentami chińskimi, bo mieszka, bo mieszkaliśmy w akademiku dla obcokrajowców. Więc byliśmy głównie z ludźmi naprawdę z całego świata. A akurat w mojej grupie było względnie małe zróżnicowanie. Byliśmy głównie my, to znaczy Polacy, byli Koreańczycy, były dwie dziewczyny z Afryki, jedna z Nigerii, druga z Kamerunu i kilka Rosjanek. Natomiast w akademiku to zróżnicowanie kulturowe było ogromne, byli wszyscy, tylko nie było Chińczyków. Chińczycy byli w swoich akademikach, ale dość łatwo było ich spotkać, bo było bardzo dużo spotkań organizowanych. Mieliśmy na przykład była taka organizacja na uczelni, która właśnie zajmowała się poszukiwaniem partnerów językowych. I tylko często z tymi Chińczykami się było dość trudno dogadać, bo ja mówiłam po chińsku, a oni mówili po angielsku, bo oni chcieli ode mnie ze mną podszkolić swój angielski, a ja chciałam z nimi podszkolić swój chiński, więc trochę mieliśmy się priorytetami. Ale e, generalnie z Chińczykami się bardzo łatwo nawiązuje znajomość. Wystarczy mówić o wszystkich głupotach, które przyjdą na myśl. Szczególnie z Chinkami. E, o kosmetykach, o e, tym, jaki jest duży smok, pytać, skąd pochodzą. E, generalnie one bardzo szybko nawiązują kontakt i bardzo łatwo się z nimi porozumieć. Problem zaczyna się <laughs> raczej, kiedy zaczyna się rozmowa o priorytetach, bo Chińczycy bardzo często w ogóle się nad tym nie zastanawiają. Oni są programowani do tego, żeby pracować.
Na przykład tam nie ma, to jest bardzo wygodne dla konsumenta, mniej wygodne dla pracownika, ale tam większość sklepów działa od rana do, od rana do północy, siedem dni w tygodniu. Chińczycy nie mają takiej sfery e, praca, rodzina. Oni nie mówią, że teraz wracam do domu i zostawiam pracę w pracy i, i idę się zajmować moją rodziną. Oni prawie całe życie poświęcają pracy. I na przykład w restauracji chińskiej, takiej podrzędnej restauracji, e, kelner jest w stanie się obrazić na klienta, jeżeli klient będzie chciał odnieść te talerze do kuchni albo gdzieś postawić. Tam nie ma czegoś takiego, nie ma takich okienek, proszę zostawiać brudne naczynia tutaj. Ponieważ wtedy chiński kelner uznaje, że my nie doceniamy jego pracy i uważam, że ona jest niepotrzebna, bo możemy ją sobie sami zrobić. W Chinach raczej o polityce się nie rozmawia, bo po prostu jest jedna partia, więc można tylko mówić, że podejmuje świetne decyzje. Zresztą nawet jak się wypełnia jakieś formularze, to zaznacza się, czy jest się członkiem partii, czy nie. Chiny są taką zabawną mieszanką komunizmu i kapitalizmu. I jednocześnie ludzie tam naprawdę wierzą w partię, a z drugiej strony jakby doceniają, oni uważają, że mają demokrację na przykład, bo piszą wszędzie. To jest w ogóle zabawne, bo oni mówią o jakiejś socjalistycznej demokracji. To jest ich własna chińska, chiński wynalazek i cudowny chiński ustrój, czyli generalnie jest demokracja, ale i tak rządzi partia. Czyli <laughs> nie ma żadnej demokracji. Aczkolwiek oni bardzo chętnie mówią właśnie o wartościach socjalistycznych i wartościach demokratycznych, które są przestrzegane w Chinach. Ale czy generalnie się rozmawia o polityce? No, my raczej nie próbowałyśmy, bo nasza znajomość chińskiego też nie była aż tak wysoka, ale um, generalnie jeżeli się rozmawiało o polityce, to raczej z obcokrajowcami niż z Chińczykami. Z Chińczykami trzeba było raczej uważać. Chińskie centra handlowe są różne. Są te tak typowo zachodnie centra handlowe, jak na przykład Carrefour, Jialefu po chińsku, bo tam wszystko ma chińskie nazwy. McDonald's to Maidangao, K F C to Kedenji. W każdym razie na przykład Carrefour, no to wygląda mniej więcej tak jak Carrefour w Polsce, tylko jest bardzo drogi. Poza tym jest mnóstwo takich chińskich sklepików ze wszystkim. Na przykład przy uli- w takiej uliczce, przy której mieści, mieścił się nasz kampus, są sklepiki, w których można kupić wszystko. Począwszy od sznurówek, przez kosmetyki, po jakieś rzeczy do włosów, ubrania, wszystko, po prostu wszystko. I szczerze to zależy, jakość zależy od tego, na co się trafi. Są rzeczy bardzo dobre, a są rzeczy, no, które można wyrzucić do kosza po jednym użyciu. A osobiście kosmetyków nigdy nie kupowałam, bo w Chinach raczej jest strach z tym, bo na przykład nie mają norm rtęci. Tam restauracje są raczej tanie, więc często chodziliśmy do restauracji, szczególnie kiedy nam się znudziło to jedzenie w chińskich stołówkach, bo poza tak naprawdę dwiema stołówkami to jedzenie jest często bardzo złej jakości.
Na stół. Znaczy te rzeczy są, już te warzywa są tak wygotowane i wysmażone w takiej ilości oleju, że wątpię, żeby tam były jeszcze jakiekolwiek wartości odżywcze. Najczęściej chodziłam z moimi koleżankami do restauracji, które są na kampusie, bo ich było całkiem sporo i nie były drogie, albo na jakiejś uliczce, która jest niedaleko. W ogóle miałyśmy tak jedną restaurację, w której była pierwsza restauracja, w której jadłyśmy cokolwiek w Chinach, bo zaprowadził nas tam kolega, który już był wcześniej w Pekinie, więc chodziłyśmy tam bardzo długo, kiedy poczułyśmy potrzebę zjedzenia czegoś normalnego. Ale wracając jeszcze do zakupów w Chinach, to są dwie rzeczy, które są takie bardzo typowe dla państwa środka. Pierwszą są targi, a drugą jest Taobao. Targi w Chinach, one są niesamowite. Znaczy ja się osobiście nie znoszę targować, e, więc <laughs> to by nie było moje ulubione miejsce. Aczkolwiek no, da się tam kupić piękne rzeczy. Głównie ubrania, czasem torebki, buty, w tak śmiesznych cenach. No i jest milion podróbek. Naprawdę jest cały targ, to jest targ jedwabny, Silk Market. To jest królestwo podróbek. Tam wszystko jest podrobione, po prostu wszystko. Można sobie kupić torebkę od Diora za równowartość pięćdziesiąt złotych. I naprawdę niektóre te podróbki wyglądają prawdziwie, także jakby się nie patrzy na jakość, to można pomyśleć, że to naprawdę jest. A drugą rzeczą jest Taobao. Taobao to jest takie chińskie Allegro, gdzie rzeczy kosztują naprawdę grosze. Jest wszystko, jakieś od kłódek do walizek, myślę, że nawet łomy by się tam dało znaleźć, wszystko. Jeżeli tam czegoś nie ma, to nie istnieje. Można zamówić wszystko, jakieś elektronikę, e, ubrania. Jak przyjadę, to wiem, gdzie mogę iść coś zjeść, kupić rzeczy, których potrzebuję. A kiedy przyjechaliśmy, to nie mieliśmy o tym wszystkim pojęcia. Musieliśmy szukać jakichś sklepów, nie było kołder, poduszek, niczego. Musieliśmy szukać jakichś sklepów, gdzie to w ogóle można odebrać. No, było dużo stresu z tym związanego. No i jeszcze chorowaliśmy oczywiście na jetlag, bo zmiana strefy czasowej.
A więc wszyscy byliśmy wykończeni, siedzenie w tych kolejkach do rejestracji. Jak się przyjeżdża w dziesięć osób, no to się wszystko robi razem, więc wszystkie, wszyscy czekaliśmy na siebie nawzajem. No trwało to wszystko strasznie długo, było bardzo męczące. Teraz już na pewno będzie inaczej, bo też przyleciałam odpowiednio wcześniej. Zostawiłam sporo swoich rzeczy w Chinach, więc jest też zupełnie inaczej. Lecę na bardziej znajomy grunt, a kiedy leciałam po raz pierwszy, to była po prostu wielka niewiadoma. Gdzie, gdzie, co, jak, dlaczego.